Michał Tuszyński, witam serdecznie. To jest Rozmowa Dnia, a moim i Państwa gościem jest dyrektor generalny meetingu Orlen Copernicus Cup, pan Krzysztof Wolsztyński. Witam serdecznie.
Tam.
No właśnie, jesteśmy tutaj w samym centrum Areny Toruń tuż po zakończeniu tych wspomnianych zawodów. Tutaj jeszcze przed momentem, zanim rozpoczęliśmy tę naszą rozmowę, patrzyliśmy w te statystyki, w te najlepsze wyniki tych dzisiejszych zawodów. No i może od tego zaczniemy. Czy rzeczywiście jest się czym pochwalić? Są powody do zadowolenia, jeżeli chodzi o te rezultaty, czy może zabrakło tej wisienki na torcie, jak na przykład ten rekord, o którym dziś dużo osób mówiło, że może dziś mieć miejsce. Nie było go, mówię oczywiście o Pii Skrzyszowskiej.
Tak, widzę, że pan bardzo dobrze jest przygotowany, bardzo się cieszę, ale patrząc na globalnie na cały meeting, jeżeli padają cztery rekordy meetingu, cztery najlepsze wyniki na świecie, to znaczy, że meeting jest na bardzo wysokim poziomie. Tak jak wcześniej zawsze mówię, że to jest, wszyscy o tym wiedzą na świecie, że to jest jeden z najlepszych meetingów z tego turu i bardzo się z tego cieszę. To tego tak wrócę też do tego, że faktycznie tej wisienki na torcie nie było, bo wszyscy liczyliśmy, byliśmy przygotowani, Pia też, że padnie tu rekord Polski taki z brodą czterdzieści trzy lata. No zabrakło niedużo. Poziom był bardzo wysoki tego biegu, bo trzy zawodniczki między innymi z Finlandii, to jest chyba najlepszy wynik albo i rekord Finlandii, zawodniczka ze Stanów Zjednoczonych, no bieg był bardzo, no faktycznie mogła tutaj Pia się pokusić, bo miała faktycznie bardzo dobre walki. No nie udało się, ale jest to rekord meetingu i praktycznie cieszymy się, że Pia jest w takiej formie. Za chwilę wystartuje na, na Mistrzostwach Europy w Istambule i na pewno powalczy, podejrzewam, że o złoty medal. Patrząc jeszcze globalnie, jeśli chodzi tutaj o inne konkurencje, no ten bieg na osiemset metrów kobiet to była próba bicia rekordu świata, tak powiem szczerze, że ten był bieg prowadzony tak, no Kiri akurat no, no dzisiaj nie była w takiej dyspozycji, pobiła dzisiaj, no, zrobiła najlepszy wynik na świecie, pobiła rekord meetingu, to jest coś wspaniałego. Fakt, że po rekordzie świata Duplantisa byłem bardziej zadowolony, ale mam nadzieję, że za rok dziesiąta edycja Kopernika, Copernicusa Cup i mam nadzieję, że ten poziom będzie jeszcze wyższy, ale tak jestem bardzo zadowolony z tego meetingu, nie tylko z wyników, ale z tego, że mieliśmy pełną halę. Publiczności przybyło pięć tysięcy i pięć tysięcy na takiej imprezie lekkoatletycznej, gdzie bilety, tak powiem też, że już nie są tanie, bo są w cenie te, biletów do kina, do teatru, bo kiedyś było tak, że na lekkoatletykę przychodziliśmy za darmo, ale jeżeli na dobre widowisko nie można przychodzić za darmo i bardzo się z tego cieszę. A jeszcze patrząc, że takie minusy były, że to była środa, że mamy ferie i mam nadzieję, że za rok meeting będzie w piątek i będzie w tym momencie może przyjemnie dla osób, które mogłyby przyjechać z Polski, ale wiele osób tu było z całego kraju. I bardzo się cieszę, że możemy Toruń promować przez właśnie taki meeting, przez, leka, przez właśnie zawody lekkoatletyczne. Za chwilę staramy się o Mistrzostwa Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego. Mam nadzieję, że uda nam się mm, otrzymać tą imprezę. Za chwilę jest prezentacja i za mm, kilkadziesiąt dni będziemy wiedzieć, kto jest organizatorem Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego.
I w ten sposób pan prezes odpowiedział na większość pytań, które miałem przygotowane, ale <laughs> nie będzie tak łatwo. Ja dziś też patrzyłem na to, jak internet opisuje to, co dzieje się w Toruniu. Tam gdzieś też taka opinia się pojawiła, że ciekawa impreza, ciekawa obsada, ale jednak nie tak mocna jak w poprzednich latach. Jakoś się pan do tego ustosunkuje?
Nie wiem w tym momencie, o jakie konkurencje chodzi, bo jeżeli to jest skacze w dal, osiem czterdzieści jest to jeden z najlepszych, obsada jest mistrz, olimpijski mistrz świata. Może było tak, że polscy zawodnicy byli na wyższym poziomie, tak jak dzisiaj, co mam powiedzieć, Damian Czyga nie wchodzi do finału, rok temu pobił rekord Polski, zrobił tu show, tak? I może tego brakowało, takich właśnie aspektów, może bardziej polskich, bo Lisiek też no, w tym wysokim skakaniu skoczył rekord, znaczy rekord sezon best, ale był dopiero zajął chyba piąte czy szóste miejsce. Ja patrząc na to, że może ktoś myśli, że Duplantis, no akurat rodzice Duplantisa przyjechali, ale nie udało nam się, nie miał w planie startu, więc taki zawodnik takiej klasy on planuje. Mam nadzieję, że za rok będzie Duplantis, może będzie, tam chodzi o dwa, trzy nazwiska tylko z tego turu. Nie wszyscy startują najlepsi z sezonu, którzy startują na stadionie, startują w hali. I to jeżeli tam ktoś prześledzi, to zrozumie pewne rzeczy. Ja dlatego mówię, że ja jestem zadowolony. <clears throat> Wszyscy dookoła, ci, którzy tutaj wspólnie zorganizowali, mam nadzieję, że ten poziom usatysfakcjonował kibiców, którzy byli i oglądali to na żywo, tą dzisiejszą imprezę.
No to wracając też do tego podcastu, o którym rozmawialiśmy, ja dziś rano miałem okazję to przesłuchać, bardzo ciekawa rozmowa, kawał pięknej historii, gorąco wszystkim e, polecam. Tam pan mówi, że w życiu trzeba mieć szczęście, oczywiście też trzeba mu pomagać i spotkać właściwych, dobrych ludzi na swojej drodze. To rozumiem, że spotkał pan takich dobrych, właściwych ludzi tutaj w Toruniu, z którymi można wspólnie robić taką imprezę rangi światowej.
Tak, ja muszę powiedzieć, bo mówiąc o tym, że każdy z nas robi coś w życiu, ma pasję, a niektórzy tej pasji, którą <laughs> mają, nie mogą w jakiś sposób pokazać tego i robić całe życie to, co lubią.
Mhm.
Ja, mówiąc w tym podcaście o moim życiu całym, pięćdziesiąt lat w pigułce, o tym, jak byłem młodym chłopakiem, chciałem być wielkim lekkoatletą i tak dalej. Czegoś tam mi się nie udawało, ale później robiłem to, co chciałem i patrząc po tym, co przed chwilą pan powiedział, spotkałem na drodze właśnie wielu ludzi, którzy podali mi rękę i w tym momencie mogłem być dobrym trenerem, teraz organizatorem, a to, co teraz robię w Toruniu, najlepszy meeting świata, robiłem to wspólnie z miastem i wieloma osobami z miasta Toruń, Mistrzostwa Europy. Teraz jakbyśmy zrobili te Mistrzostwa Świata, to jest taka, powiedzmy, zamknięcie, że y, zawody halowe, które się odbywają w Polsce, to są stolicą polskiej lekkoatletyki halowej jest tylko Toruń i nic więcej.
No to porozmawiajmy o tym, o co się staramy. Te Mistrzostwa Świata w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Nie tylko my, Toruń, ale Toruń i Bydgoszcz, tak naprawdę Kujawsko-Pomorskie. Pan zdecydowanie lepiej ode mnie też wie, na jakich halach, w jakich obiektach takie mistrzostwa się do tej pory odbywały. Patrząc na nasz stan posiadania, na to, co mamy w Toruniu, na to, co ma powstać, mowa o hali w Bydgoszczy, to rzeczywiście nie ma się czego wstydzić. To jest infrastruktura, z którą spokojnie możemy aspirować do organizacji takich imprez.
Tak. Patrząc na to teraz, że no, partnerem jest województwo kujawsko-pomorskie, możemy połączyć Toruń wspólnie z Bydgoszczą, jeżeli wybuduje się tam hala, będziemy mogli trochę logistycznie rozwiązać, nie będziemy musieli dookoła w różnych hotelach Torunia kłaść osoby, tylko po prostu w, w hotelach, które są w Bydgoszczy, będą mogli tam trenować, a zawody odbywać się będą w Toruniu.
Mhm.
I patrząc na to, z jednej strony mieliśmy trochę obawę, że po prostu ten zaplecze bezpośrednio tej logistyki, czyli chodzi o zawakatorem, wydaje nam się, że mamy tyle hoteli, tak, ale jak jest taka duża impreza, że mamy przyjąć dwa i pół tysiąca osób na przynajmniej tydzień, bo jeżeli to są mistrzostwa świata, można i dłużej, bo przyjadą też z innych państw, którzy będą chcieli mieć aklimatyzację i to powiedzmy tak szczerze, że jeżeli będziemy połączymy tutaj na, właśnie z miastem Bydgoszcz, będzie nam łatwiej. A jeżeli chodzi o organizację, to jesteśmy jednymi z najlepszych na świecie organizatorów. Tego Światowa Federacja sobie zdaje sprawę. Jeżeli chodzi o halę, fakt jest taki, że hala, która jest w Toruniu, wymaga, jest zgodnie z przepisami Europejskiej Światowej Federacji. Fakt jest trochę, że jeżeli zabierzemy trochę miejsc do mediów, no będzie mniej do sprzedaży biletów. Będziemy mieli gdzieś trzy i pół tysiąca wtedy. Nie tak jak teraz mamy tutaj prawie pięć, chociaż tam cztery i pół. Ale jak organizowałem Mistrzostwa Świata w Sopocie, tam hala jest większa, ale trzeba było podnieść bieżnię do góry, czyli siedem metrów. I w tym momencie zabraliśmy miejsca i w tym momencie tam też było cztery tysiące biletów, ale mam nadzieję, że trwają mistrzostwa trzy lata, przepraszam, trzy dni i prawda, mogą sobie, każdy może sobie wybrać, na jakie zawody chce przyjść i mam nadzieję, że zrobimy taki show w centrum Torunia, stworzymy taki dla kibiców, że będą mogli to oglądać, zawody, które nie dostaną biletów, się nie dostaną, więc wspólnie można będzie to zrobić. Tak mi się wydaje, że to będzie w centrum, zresztą taki plan mamy na, sam, na rynku, blisko Kopernika, tak jak mamy teraz tutaj wielką rocznicę Mikołaja Kopernika i to ci ludzie z całego świata tak kojarzą i bardzo się z tego cieszę, że możemy właśnie przez Królową Sportu promować miasto Toruń.
Te mistrzostwa w Sopocie, wspomniane przez pana, to była ta bieżnia, prawda?
Tak, to, tak, dokładnie tak, bo hala budowała się w trochę dłużej.
Tak.
W Toruniu już była bieżnia, w tym momencie koszty dla Sopotu były mniejsze. Toruń wypożyczył akurat do Sopotu tą bieżnię i faktycznie tam już ta bieżnia miała Mistrzostwa Świata, tak by było, ale tylko bieżnia. <laughs>
No to jeszcze a propos tych starań o te Mistrzostwa Świata, bo to jest też ciekawe dla naszych widzów. W marcu poznamy tę decyzję, przed wami prezentacja, ale to jest ta ciekawostka, tak naprawdę nie wiemy, z kim o te mistrzostwa rywalizujemy.
Tak, takie są teraz zasady, Światowa Federacja wprowadziła, że nie wiemy, kto jest kontrkandydatem. Do tej pory jak ubiegaliśmy o te imprezy, to wiedzieliśmy, kto jest kontrkandydatem. Wiemy tylko, że jest jeden kontrkandydat, ale nie jest to e, kraj z Europy. Więc rywalizowaliśmy ostatnio z Glasgow, gdzie przegraliśmy tam, no jak to mówią z Światowej Federacji, minimalnie, nie wiem, co zadecydowało wtedy. Znamy halę w Glasgow, zresztą był tam Mistrzostwa Europy też, więc jest taka kolej, widzę, że najpierw trzeba zrobić Mistrzostwa Europy, żeby potem zrobić Mistrzostwa Świata i mam nadzieję, że to właśnie będzie Toruń.
No dobra, to robiliście Mistrzostwa Europy, byłyby, mamy nadzieję, że będą Mistrzostwa Świata. Robicie meeting zaliczany do tych najlepszych, najbardziej prestiżowych na świecie. Ja się zastanawiam, co dalej, gdyby te mistrzostwa w Toruniu były, to tak naprawdę no już możecie powiedzieć, że zrobiliśmy wszystko, co było do zrobienia, a gdzieś cały czas gdzieś ten cel musi być na horyzoncie.
Znaczy tak, jeżeli powiem, że były Mistrzostwa Europy, teraz może byśmy chcieli zrobić Mistrzostwa Europy, bo robiliśmy go w pandemii, tak? I zrobić, żeby były pełne z kibicami.
Właśnie, z kibicami, to prawda.
Tego właśnie możemy wrócić z powrotem do tego. Mistrzostwa Świata to też się nie dostaje co roku, ale mamy stałą imprezę, która jest co roku, tak? I kibice mogą przybyć na tę imprezę, zobaczyć tych najlepszych zawodników i przeżywać tutaj właśnie te skoki. Może pchnięć dzisiaj nie było, bo nie było kuli, ale biegi były i płotki i po prostu każdy miał do wyboru, co bardzo lubi. Zresztą lekkoatletyka jest specyficzna. Bardzo się bardzo cieszyłem, tak, że to jest taka publiczność, która przybyła, bo są i klub kibica, i różni ludzie, ale ta cisza, jak na przykład bieg, obojętnie jaki tam, to cisza. Nieraz jest na różnych stadionach, że tam ktoś, tak jak jest na, na, też w tenisie w różnych sportach, a ta publiczność tak jest wychowana, że ja się bardzo z tego cieszę, że właśnie w Toruniu mamy taką publiczność i możemy tutaj wspólnie właśnie.
Nauczyli się tej dyscypliny, to prawda.
To Światowa Federacja ocenia, bardzo wiele czynników jest na to, więc myśmy tu dzisiaj na koniec robili zdjęcie właśnie z, z, z wolontariuszami, z naszym teamem, który jest od lat, y, pracuje i wiadomo, stawiamy na kobiety. To jest bardzo ważne dla Światowej Federacji i tam, y, że musimy stawiać, żeby jak na, nas w naszym teamie jest bardzo dużo kobiet, które także wpływają na naszą y, wspólną pracę i bardzo się z tego cieszę.
To, co się tutaj dziś wydarzyło, to może być inaczej. To ma jakieś znaczenie, to może mieć znaczenie, to może być jeszcze jakiś stempel, coś, co ma przekonać ostatecznie włodarzy Światowej Federacji, że warto Toruniowi, Bydgoszczy, województwu powierzyć tę imprezę?
Myślę, że w naszej prezentacji pokażemy to, co mamy, znaczy pokazujemy to, co mamy najlepszego, ale też musimy pokazać, że, że nie mamy lotniska w Toruniu ani w Bydgoszczy, mamy w Bydgoszczy, ale nie takie jak jest Warszawa i musimy te nasze <laughs> minusy, które mamy, a i prawie ich nie ma, pokazać Światowej Federacji, bo za chwilę będziemy też odpowiadać na takie pytania różne, że pokazać w świetle bardzo pozytywnym, że to są same prawie pozytywy i ja jestem dobrej myśli, mam nadzieję, że właśnie wspólnie z województwem kujawsko-pomorskim, miastem Toruń tą imprezę otrzymamy i będziemy się wspólnie z tego cieszyć.
Pan prezes jest dobrej myśli i też dyrektor generalny zawodów Orlen Copernicus Cup jest chyba zadowolony z tego, co dziś tutaj się w arenie wydarzyło. Myślę, że żaden z kibiców, który dziś tutaj na tych trybunach oglądał to, co tutaj się działo, nie może narzekać. My bardzo Państwu dziękujemy za uwagę, panu prezesowi, dyrektorowi bardzo dziękuję za poświęcony czas. No i wszyscy mocno trzymamy kciuki za to, żeby Toruń wspólnie z Bydgoszczą, żeby całe Kujawsko-Pomorskie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku mogło gościć Mistrzostwa Świata.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję, to była rozmowa dnia. Dziękujemy za uwagę.